Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Skorpiona i zapraszam do wysłuchania Waszego rozkładu rocznego na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. To będzie rozkład na dwanaście domów astrologicznych. Weźmiemy również przesłania z kart anielskich. Chciałabym podziękować wszystkim, kto mnie ogląda, kto wspiera ten kanał, kto subskrybuje, kto pisze komentarze. Również zachęcam nowych widzów do subskrybowania, do napisania komentarzy, żeby być na bieżąco i dla wymiany energią. I tak, zaczynamy. Pierwsza karta pokaże, pokaże ogólną tendencję tego roku. Zrobię też dla Was czasówkę, żeby od razu można było przejść do czytania. Mhm. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Tak, i anielska karta.
I tak, rozkład jest gotowy i przechodzimy do interpretacji. Centralna karta pokazuje ogólne tendencje tego roku, ogólną energetykę. Piątka pentakli. Nieciekawa karta na pierwszy rzut oka, może dla kogoś wskazywać na kłopoty finansowe bądź na takie samopoczucie, kiedy człowiek czuje, że czegoś mu brakuje. Um, również ta energia pokazuje często na przemieszczenia, na próby znalezienia jakiegoś rozwiązania. Jeżeli na przykład masz jakiś problem bądź coś y, tobie się nie podoba w twoim życiu, to będzie rok poszukiwania, jak ten problem rozwiązać, jak wyjść z tej sytuacji, jak to poprawić. A też ta energia mówi, że wyższe siły mogą tutaj dawać tobie wypróbowanie, czy się poddasz, czy nie. No i oczywiście ta karta mówi o tym, żeby iść dalej, nie patrzeć na okoliczności, nie patrzeć na innych ludzi, iść dalej, bo za piątką będzie szóstka, gdzie człowiek już dostaje tą pomoc w postaci energii, w postaci finansów, gdzie rozwiązuje swoje problemy. Więc może to być rok takim też przygotowawczym. Tak, mogą tutaj być oczywiście i nowe rzeczy, ponieważ tutaj karty też na to wskazują. Jakby tutaj przestrzeń bardziej Ciebie przygotowywała da, do tych transformacji, tych nowych rzeczy, które będą w przyszłości jeszcze, w kolejnych latach Twojego życia. I bar- bardzo ważne tutaj się nie poddawać. Również ta energia, niby piątka pentakli, ale ona często mówi o pogodzeniu, o złagodzeniu konfliktów, kiedy, jeżeli je masz, kiedy ludzie w trudnej sytuacji łączą siły. Tak? Więc tutaj możesz odczuwać wsparcie w jakimś problemie bądź w sytuacji osoby, która ma podobne w swoim życiu, bądź miała podobnie w swoim życiu. No generalnie ta energia też może wskazywać na jakieś podróże, na przemieszczenia. No i będziemy jeszcze wracać do tego, do tej karty. Pierwszy dom pokazuje, jak nas widzą inni ludzie i nasze zasoby energetyczne, naszą witalność. Dziewiątka pentakli pokazuje, że Generalnie możesz martwić się o to, jak ciebie widzą inni ludzie. I ta energia wskazuje, że mogą ludzie odbierać ciebie jako osobę, która ukrywa coś, a która zamknięta jest gdzieś w jakichś albo sytuacjach, albo momentach. A również jeśli mówić o witalności energetyce, tutaj dużo energii może iść na niezbyt optymistyczne myślenie, na strachy. I ta karta podpowiada nam, żeby koniecznie w tym roku zadbać o odpoczynek, o postarać się niwelować negatywne myślenie w miarę możliwości, a skupiać się bardziej na pozytywnych rzeczach, ponieważ właśnie takie myślenie ono może zabierać dużo energii, a tą energię my możemy przeznaczyć na co innego, na dbanie o siebie, na zarabianie pieniędzy, na miłość dla swoich bliskich. A kolejna karta pokazuje finanse, nasze bezpośrednio finanse, również nasze talenty. I jak umiemy te talenty wykorzystywać. Siódemka pucharzy wskazuje, że masz bardzo dużo talentów. I kiedy tak jest, z jednej strony jest bardzo dobrze, tak? Z drugiej strony człowiek może nie wiedzieć, za co się wziąć, bo mogę i to zrobić, i to, i tamto, a co konkretnie, trudno powiedzieć. Również ta energia wskazuje, że jeżeli miałeś już w swoim życiu jakieś przekłamania, co dotyczy pieniędzy, jakieś złudzenia, to tutaj ten rok będzie wymagać jakby przepracowania tego. Ta energia mówi o tym, że do finansów w tym roku trzeba podchodzić konkretnie, gdzieś tutaj nie stawiać za dużo sobie tych planów, lepiej mniej, ale ko- konkretnie, tak? A również to ta energia, która może wskazywać, że dużo źródeł dochodu. Może tak być u niektórych, że nie wiem, jakieś pieniądze z pracy, z wynajmu, jakieś, z czegoś jeszcze, jakby różne źródła dochodu. I również to dochody poprzez realizację swoich talentów. Więc jeśli patrzeć jako rada, podpowiedź, maksymalnie tworzyć, kreować i to będzie procentować. Jest pokazane, że niektóre skorpiony mogą odczuwać jakieś braki finansowe, bądź niekoniecznie bezpośrednio braki, to myślenie niekorzystne, co dotyczy finansów. Niekorzystne myślenie też blokuje nasze potoki finansowe. To jest taka energia, kiedy człowiek nie wierzy, że stać mu na więcej. Tutaj pokazane, ja już patrzę też na inne domy, że niektóre skorpiony mogą nie do końca jeszcze wiedzieć, rozumieć siebie. Nie do końca mm, otworzyły swoje talenty, uzdolnienie, um, jakby tutaj warto też na, na to stawiać. Lepsze zrozumienie siebie pomoże e, maksymalnie efektywnie wykorzystywać właśnie e, talenty, e, swoje plusy, minusy, obrócić w korzyści. Kolejna energia to nasze relacje z dalszą rodziną, podróże, edukacja, środki transportu. I dziesiątka mieczy mówi o tym, że możesz zakończyć jakąś edukację, kurs, co dość trudno tobie idzie. Albo to zakończenie będzie wymagało dużo jakby twojego wysiłku, twojej energii. A również jeśli mówić o relacjach z dalszą rodziną, to może tak być, że tutaj jest jakiś członek rodziny, z którym chcesz zerwać kontakt, bądź źle się czujesz po kontaktach z taką osobą. Jeśli mówić o środkach transportu, tutaj pokazano, że jakiś dyskomfort z tym może być powiązany, czyli to na przykład naprawa samochodu, bądź brak samochodu. U niektórych tak może być, brak samochodu, kiedy go potrzebujesz, daje tobie jakieś utrudnienie, że musisz, musisz iść, bądź musisz gdzieś więcej czasu marnować na to, żeby dotrzeć w to miejsce. Również u niektórych może iść jako wymiana samochodu, naprawa samochodu, że, no i to daje taki troszeczkę dyskomfort. Kolejna karta pokazuje nasze dziedzictwo, to co dziedziczymy po rodzicach i liczy się, że to dom matki, czyli ród po macierzyńskiej linii. Szóstka mieczy. Ta energia może wskazywać o separacji od matki, takiej fizycznej, że człowiek na przykład, jeżeli mieszkałeś z rodzicami, możesz pójść mieszkać gdzieś, gdzie indziej, tak? I ta energia tutaj pokazuje, że możesz jakiś dyskomfort przy tym odczuwać, ale będziesz bardziej niezależny. Również to mentalna separacja, kiedy my nie zależymy od opinii, nie zależymy od aprobaty, nie próbujemy spełniać oczekiwania naszych rodziców, tylko swoje, tylko swoje. A również to, jak ten dom też pokazuje nieraz jakieś nieruchomości. Tutaj może chcesz się przeprowadzić. Też tutaj zaznaczono w innych domach, może chcesz kupić jakąś nieruchomość. I yy, Ta energia wskazuje, że może w, w czymś sobie musisz odmówić w tym roku, w jakichś przyjemnościach bądź w jakimś komforcie, dlatego żeby zrobić większy zakup w przyszłości, bądź wynajem, bądź jakaś przeprowadzka. Jakby tak to też może u niektórych przekładać się na rzeczywistość. Kolejna karta pokazuje nasze relacje z dziećmi, naszą twórczość, wszystko, co robimy z przyjemności, również święte imprezy, taka zabawa. Rycerz Pentakli wskazuje, że jeżeli masz dzieci, to tutaj będziesz podchodzić do wychowania bardzo metodycznie, stopniowo. To jest taka energia, która wskazuje na to, że człowiek dba o reżim dnia, o to, żeby wszystko było jakby zgodnie z jakąś normą. To jest nie tak, że raz na jakiś czas się przypomni, że jestem rodzicem. To jest taka praca codzienna, tak? Czy ja jestem matką, czy ja jestem ojcem. Również ta energia wskazuje, że może twoje dziecko zacznie troszeczkę się dokładać do <laughs> rachunków, na przykład zarabiać. Też to może tak się przekładać na rzeczywistość. Bądź rozpoczynać, tak jak powiedziałam, jakąś pracę, bądź nowe, nowe dla siebie dzieło. To może być też jako wyjazd do szkoły bądź do pracy, tak jakby też taka separacja. Jeśli patrzeć jako talenty, to co lubisz robić, to ta energia wskazuje na pasję, która może być dodatkowym źródłem dochodu, a może być źródłem wydatku, ponieważ tutaj u niektórych pokazane takie programy, że może tobie coś się podoba, chcesz w czymś się rozwijać, ale gdzieś na poziomie podświadomym uważasz, że albo nie masz pieniędzy na to, albo że nie masz do tego zdolności. Tak pokazane. Również to może być jako pasja, która wiąże się z podróżami, bądź blisko twojej pracy, czyli coś takiego, co podobne do twojej pracy. I też ta energia mówi o takich stopniowych działaniach, kiedy człowiek rozwija się w tym, co robi, bardzo spokojnie, metodycznie, wie, co ma robić, konkretnie podchodzi do sprawy. Również możesz być zaproszony, zaproszona na jakąś imprezę poprzez osobę, albo to osoba z pracy, albo to jest adorator, adoratorka. Tutaj jakby podróż, święto, gdzie zostajesz zaproszony, zaproszona. Tak tutaj pokazane. Kolejna karta mówi o energiach pracy, o zdrowiu fizycznym, O naszych relacjach z osobami w pracy. As buław mówi, przepraszam, nie as buław, tylko rycerz buław. Mówi o tym, że nie zaleca się tutaj działanie pod wpływem emocji bądź nieprzemyślane działania. Ponieważ ta energia nieraz pokazuje takie szalone rzeczy, że człowiek coś zrobi, później tylko pomyśli. Więc tutaj podejmując jakieś decyzje, ważne podchodzić do tego zachowując zimną krew, a skorpiony to umieją. A również ta energia wskazuje, że coś będzie się działo, może wyjazdy będą w pracy, jakieś przemieszczenia, podróże służbowe, bądź generalnie to może być, kiedy człowiek dosłownie wyjeżdża gdzieś do innego kraju, na przykład do pracy, bądź mm, może zmienić nawet w ciągu, w ciągu roku na kilka miejsc pracy. To jest taka intensywna energia. Dla tych, kto pracuje na własny rachunek, to też energia zapowiada aktywne działania. Znów takie tutaj bardzo ważne, nie wchodzić w jakieś iluzje i nie stawiać iluzoryczne cele pod względem rozwoju, na przykład biznesu, działalności. I tutaj też będzie możliwość rozwoju, ponieważ jakby to nie było, rycerz buław, on działa, tak? Idzie proces, coś się zmieni, coś się dzieje. No i cóż, to może być też adorator, adoratorka w pracy przy tej energii. Kolejna karta pokazuje nasze relacje partnerskie, czyli związki, relacje biznesowe, również sprawy dotyczące sądów, prawa, dla kogo to aktualne. Dziesiątka pentakli, dziesiątka pentakli. Ta energia zapowiada dla tych, kto w stałych związkach jest, pomnażanie jakichś dóbr. Też ta energia może wskazywać na właśnie to, o czym mówiłam, zmianę, coś, co dotyczy stanu posiadania waszego związku. To może być zmiana mieszkania na przykład na lepsze, zmiana warunków na lepsze. To może być jako wsparcie przodków. Dla tych, kto szuka sobie pary, też ta energia wskazuje na to, że bardzo możliwe, że poznasz swoją osobę poprzez jakiś problem. Ta energia o tym mówi. Problem typu nawet, że poczujesz, że ta osoba miała podobne, tak jak ty, że jakby ludzie zostały połączone poprzez to, że chciały siebie nawzajem wspierać, bo mieli albo podobną dolegliwość, albo podobny jakiś kłopot, tak? I ten kłopot je połączył, więc tutaj ja bym powiedziała, że jakieś to, co może od razu wydawać się niezbyt wesołym, a nawet negatywnym, może doprowadzić do ciekawej znajomości, do mm, rzeczy, które na wyjściu przyniosą więcej pozytywu. Też u niektórych tutaj zaznaczono, że może iść jakiś proces powiązany z prawem, z sądem. No i to oczywiście negatywny wpływ na finanse może dawać, ale sama dziesiątka pentakli to też energia wsparcia, że jakby tutaj w tej sprawie będzie, możesz mieć wsparcie. A kolejna karta pokazuje zasoby innych ludzi, pokazuje nasze transformacje. Zasoby innych ludzi. Tutaj jako pomoc typu od też przodków możesz odczuwać. Również ta energia Sąd Ostateczny mówi o pomocy taka stricte dla rodzin, dla matek na przykład. To też energia, która nieraz wskazuje ten dom, pokazuje też kredyty, na przykład jeżeli się starasz o jakieś dofinansowania, to możesz dostać tą pomoc. Kolejny dom pokazuje edukację, pokazuje podróże i w jaki sposób sobie będziesz radzić w ogóle w tym roku. Paź Pentakli mówi o tym, że praktycznie będziesz podchodzić do zagadnień życiowych. I tak zachowując, powiedzmy, taką zimną krew. Bardzo ważne tutaj do tej karty, znów taki wrócę, niwelować myślenie negatywne, podchodzić do problemu jako do wyzwania. I to oczywiście będzie pomagać. A również to jako edukację, więc to może być zakup jakiegoś kursu, szkolenia. A jeśli mówić o podróżach, sama energia roku może wskazywać na podróże, tak? To zakup jakiejś wycieczki.
Może tak być u niektórych, że, że odczuwasz jakieś braki finansowe bądź strachy na to, żeby zainwestować w podróż. No, przy karcie Paź Pentakli to może być coś, tańsza opcja na przykład, jakby coś takiego, jakby człowiek oszczędza. Może tak być, że właśnie masz jakiś poważniejszy zakup i sobie odmawiasz wyjazdu gdzieś. Chociaż to może być jakaś um, wycieczka, tak, mniej kosztowna na przykład. A kolejny dom pokazuje to, co chcemy osiągnąć, nasza kariera, generalnie powodzenie, w czym będzie w tym roku, relacje z przełożonymi, kontrakty. I tutaj może być podpisanie jakiegoś ważnego kontraktu dla Was. Jeśli ktoś ma przełożonych, to ta energia też bardzo sprzyjająca. Nawet jeżeli u kogoś trudne były relacje, to ta energia zapowiada harmonizację, umiejętność dogadać się i generalnie, jeżeli masz osobę przełożoną, to ona widzi w tobie takiego współpracownika, z kim można porozmawiać, z kim można nawet na równych, tak być na równych, tak pokazane. I w czym powodzenie? W kontaktach z ludźmi, w nawiązywaniu nowych kontaktów i w relacjach. Ja bym tak powiedziała, ponieważ dwójka pucharzy. I ta energia też zapowiada to, że zawsze będziesz miał w kimś wsparcie, będziesz miała w kimś wsparcie. A kolejna karta pokazuje nasze, naszych przyjaciół, jak realizuje, realizujemy siebie w grupie. I tutaj pokazano, że jest jakaś osoba, która nas lubi, bądź taka osoba się pojawi. Królowa Pucharzy to ktoś, kto bardzo asertywny, ciepły, kto może dobrze gotować, może dbać o wszystkich. Oczywiście jest negatywny rezonans w każdej karcie. To może być osoba troszeczkę niezrównoważona emocjonalnie, która tam lubi popłakać, ale i tak ciebie lubi. Ktoś tutaj ciebie lubi, jakaś koleżanka, może to być i kolega w, w, w żeńskich energiach, tak też się zdarza. Kolejna karta pokazuje, co jest ukryte, czego nie widzisz, co jest na poziomie podświadomym. Karta Gwiazda mówi o tym, że Możesz nie znać do końca jeszcze siebie i czego ty naprawdę chcesz, czego chce twoja dusza. Mogą być ukryte talenty, absolutnie nieotwarte. I ja bym powiedziała, że warto w tym roku stawiać dla skorpionów na samopoznanie, na to, żeby gdzieś tam poszukać <laughs> więcej informacji o sobie, żeby siebie lepiej rozumieć, żeby, żeby lepiej rozumieć swoje zasoby i lepiej je wykorzystywać. Może też tutaj u niektórych nieprawdziwe, nieprawdziwe cele, że nie widzisz to, czego ty chcesz. Może idziesz w tym kierunku, wybierasz jakieś ciężkie drogi dla siebie. Tak nieraz też się zdarza, szczególnie ludzie, którzy mają silne charaktery i my wtedy sami sobie komplikujemy życie, wybieramy to, co jest bardziej skomplikowane, to, co jest trudniejsze. Więc tutaj podpowiedź, może jest jakaś łatwiejsza droga, bardziej skuteczna, bardziej um, wesoła, a jej nie widzisz. I tak, co u nas w, w kartach anielskich wyszło? Anioł nowego życia. Um, niedługo otwierają się jakieś nowe drzwi dla ciebie. I jak ja tutaj widzę, jeśli podsumować cały rozkład i to przesłanie, ten rok, przejściowy rok, który właśnie przygotowuje ciebie do tego nowego, ponieważ nam bardzo często, żeby wejść w coś totalnie nowego, potrzebna nawet nie jedy, potrzebny nawet nie jeden rok, żeby mentalnie do tego się przygotować. I tutaj pokazano, że może być jakieś wypróbowanie. I to wypróbowanie, jeżeli przejdziesz, otworzy tobie drzwi do twojej nowej rzeczywistości. Więc nie poddawaj się, inwestuj w siebie, w własny rozwój, w samopoznanie i to tobie oprocentuje. Bardzo dziękuję wszystkim skorpionom i życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.